Tlenek węgla 4, czyli dwutlenek węgla. Zawartość procentowa, wykrywanie, otrzymywanie właściwości, obieg w przyrodzie oraz znaczenie. Dwutlenek węgla to składnik powietrza, którego jest naprawdę bardzo mało, tylko około 0,04% całej atmosfery. Choć to niewielka ilość, to dwutlenek węgla jest bardzo ważny i o nim się mówi, jest ważny dla życia na Ziemi. Rośliny na przykład wykorzystują go podczas fotosyntezy, żeby wytwarzać tlen i pokarm. Jak wykrywamy obecność dwutlenku węgla? Do tego potrzebujemy wody wapiennej, która jest bezbarwna. Dajemy tam dwutlenek węgla, po czym woda wapienna mętnieje, gdyż z tym dwutlenkiem węgla reaguje. I tutaj mamy to zapisane graficznie, jak to dwutlenek węgla wprowadzony do wody wapiennej powoduje jej mętnienie, gdyż z nią reaguje. I jest to tak zwana reakcja charakterystyczna, która pozwala wykryć dwutlenek węgla. I teraz jak otrzymać tlenek węgla 4, czyli dwutlenek węgla? Na początek przedstawimy sobie to graficznie, a potem pokażemy prawdziwe doświadczenie. I jak widzimy, potrzebujemy tutaj węglan wapnia, taki biały, tutaj mamy sobie węglan wapnia i kropeleczkami po trochu będziemy wkraplać kwas solny. I tutaj tą rureczką będzie nam uchodził dwutlenek węgla i już. I mamy ten dwutlenek węgla, ale żeby sprawdzić, że faktycznie mamy dwutlenek węgla, możemy tą rureczkę wprowadzić do wody wapiennej i jeżeli nam zmętnieje, to znaczy, że mamy tutaj dwutlenek węgla. I teraz doświadczenie. Tutaj mamy zestaw do otrzymywania dwutlenku węgla, który jest podobny do tego zestawu na schemacie. Tutaj doprowadzać będziemy do zapalonej świeczki, żeby sprawdzić faktycznie właściwości. No i mamy tutaj, kropimy sobie kwas solny i widzimy, że nam się tu ewidentnie pieni, czyli powstaje gaz. No i leciał sobie on tutaj tymi rureczkami i ten gaz tutaj dajemy na zapaloną świeczkę, żeby faktycznie sprawdzić, że ta świeczka zgaśnie, gdyż dwutlenek węgla nie podtrzymuje palenia. I jeszcze raz całe doświadczonko sobie tutaj zobaczymy. Tutaj mamy ten zestaw.
Tu nam się będzie zbierał dwutlenek węgla, jeżeli chcemy go sobie tutaj zatrzymać, a nadmiar będziemy dawać tam do tej świeczki. No i mamy tutaj dwutlenek węgla i świeczka powinna zgasnąć. I teraz jak zbieramy ten dwutlenek węgla, jeżeli go otrzymamy? Mamy tutaj trzy zestawy do zbierania gazów. Oczywiście w ten sposób nie, gdyż dwutlenek węgla jest ciężkim gazem, więc tutaj nam ucieknie. Pod wodą też raczej nie, gdyż on się w wodzie dość dobrze rozpuszcza i jest na tyle ciężki, że można go zbierać w ten sposób. On tu będzie opadał na dno, wypychał będzie w powietrze. I tutaj mamy taki fajny zestaw, gdzie sobie tutaj dwutlenek węgla idzie, wypycha w górę powietrze, więc tutaj nam rurką to powietrze ujdzie. Jak się nazbiera pełno dwutlenku węgla, wymieniamy koreczek, zatykamy tutaj i mamy dwutlenek węgla zebrany w ten sposób. I teraz jakie właściwości ma tlenek węgla 4? Jeżeli chodzi o właściwości fizyczne, to oczywiście jest gazem. Jest on bezbarwny zupełnie, tak jak widzieliśmy. Dobrze rozpuszcza się w wodzie i tutaj wiemy, że wszystkie napoje gazowane są właśnie gazowane dwutlenkiem węgla. Gęstość większa 1,5 raza od gęstości powietrza, więc jest ciężki, tak jak mówiliśmy. Jeżeli chodzi o właściwości chemiczne, to jest bezwonny, nie pali się zupełnie, no i nie podtrzymuje palenia. Widzieliśmy, jak gasił świeczkę. Powoduje mętnienie wody wapiennej, gdyż z nią reaguje, co wykorzystywaliśmy do wykrywania, oraz reaguje z bardzo aktywnymi metalami, na przykład magnezem. I tutaj mamy doświadczenia z tymi właściwościami. Jeżeli wkładamy do dwutlenku węgla zapalone łuczywko, natychmiast gaśnie. Natomiast płonący magnez nadal pali się w dwutlenku węgla i widzimy, że powstaje biały proszek oraz czarny nalot. Skąd to się bierze? Bo tlenek węgla 4 reagujący z magnezem daje nam węgiel, czyli ten czarny osad, oraz tlenek magnezu, czyli ten biały proszek.
No i oczywiście na podstawie tych reakcji można wyciągnąć wniosek, że tlenek węgla 4 nie podtrzymuje spalania, to wniosek na podstawie tego pierwszego doświadczenia, oraz reaguje z magnezem, to jest wniosek z tego drugiego doświadczenia. I teraz przeanalizujmy sobie tą reakcję, która nam tu zaszła w tym drugim doświadczeniu. Jak to tlenek węgla 4 reagował z magnezem, powstawał ten czarny i biały proszek, czyli węgiel i tlenek magnezu. Widzimy tutaj, że tu mamy substraty reakcji, tutaj mamy produkty reakcji, magnez i węgiel są to pierwiastki, tlenek węgla 4 i tlenek magnezu są to związki chemiczne. I tutaj zaszła typowa reakcja wymiany pomiędzy tlenkiem węgla 4 a magnezem, konkretnie wymieniły się tlenem. Nie było tu żadnej syntezy, analizy, gdyż mamy tu dwa substraty i powstały dwa produkty. No i tutaj przedstawimy sobie obieg tego dwutlenku węgla. Wiemy, że w atmosferze jest go 0,04%. Kto go tam dostarcza? W procesie oddychania organizmy żywe, bo wiemy, że one oddychają i w wyniku oddychania wytwarzany jest dwutlenek węgla, rośliny też oddychają. Następnie z wybuchów wulkanów. W procesie spalania powstaje dwutlenek węgla, jeżeli spalamy coś z węglem. Transport i przemysł, oczywiście tutaj też jest spalanie na przykład benzyny oraz gnicie i butwienie to są dostarczyciele dwutlenku węgla do atmosfery. Jest ich sporo i dostarczają w dużych ilościach. Natomiast tylko i wyłącznie rośliny w procesie fotosyntezy ten dwutlenek węgla z atmosfery pobierają.